Cześć dziewczyny, rozumiem, że idziecie tutaj pod scenę pobawić się troszkę.
Tak.
Tak? Tak. A na jaki koncert szczególnie czekacie?
Dawida Kwiatkowskiego.
Fankami jesteście.
Też.
Dużo piosenek znacie jego?
W sumie trochę.
To może jakąś zanućcie.
Nie!
A byliście już na jakimś koncercie Dawida?
Nie.
Nie?
Jest super.
A z Nowej Soli jesteś?
Nie.
A skąd przyjechałeś?
Okolic, Lubięcin.
A jakiś koncert szczególnie tutaj może was y, zachęcił, żeby skorzystać z naszej oferty?
Y, tutaj dla dziewczyn Dawid Kwiatkowski.
Fankami jesteście Dawida, tak?
Tak.
A byliście już na jakimś koncercie?
Tak, tak. Ja byłam.
Gdzie był ten koncert?
W Zielonej Górze.
Tak? Ym, dobra, a jaka piosenka może Dawida wam się najbardziej podoba?
Jak to, jak to? Nie, Ying Yang.
Było to, co miało być, to już nie znaczy nic. Nie. Przestań patrzeć w tył. Uwolnij się i żyj. O, za nami ostatni punkt. Zostań tu, nikt nie chce uciec stąd. Przed nami kolejny krok, morze słów i odkryty ląd. Przez tyle tłumaczeń wierz w cały gniew. Na chwilę i nadzieję ze mną złap za ster i, i Nigdy więcej nie mów nie i odkrywaj nowy sens. Póki młodość masz źle, Każdy z nas odwagę ma.
I dzisiaj przyszliście na koncert?
Dawida Kwiatkowskiego.
Jesteście superfankami Dawida?
Tak, tak.
Od dawna słuchacie?
No, od niedawna.
Od niedawna. To jakie piosenki znacie Dawida?
E, ponad prawie wszystkie, ale nie do końca. Jak to wszystko stało się?
I zaśpiewajmy piosenkę, żeby Dawid przekonał się, jakie ma super fanki w Nowej Soli.
Ale jak my nie znamy tekstu do końca.
Spróbujemy. Ja, ja wam pomogę.
A pan zna tą piosenkę?
Nie, nie za bardzo, ale będę się starał pomóc.
Jeju. A co dalej jest?
Czekaj, jak to, jak to stało?
Jak to?
Choć widziałem ciebie tylko jeden dzień, jak to, jak, powiedz mi, jak to stało się? Tylko ciebie szukam wciąż. I dalej nie znam.
<laughs> I tak dalej.
Super, i świetnie było.
Zdarzeń krzyczy ktoś, z wielkim strachem szuka cię. Nie wiem gdzie jesteś tu, patrzysz w dół i kilka słów lubi ciebie. Powiedz mi, czy chcesz tu być? Znów słyszę coś, ludzi tłum, a ktoś biegnie tu i schowam się. Nie mogę dziś oddać nic, a ty zostaniesz mi, tak bardzo chcę, co? Znowu ukradłem cię. Zabiorę tam, gdzie chcę ręce. Z każdym kolejnym dniem już nie wypuszczę cię. Oh, no.
Wiesz, gdy będę blisko, nie upadniesz. Każdy dzień to sen, którego pragnę. Oddam tobie, co tylko mam. Wiesz, gdy będę blisko, nie upadniesz. Każdy ranek jeden krok wystarczy w moją stronę. Jak najszybciej zdecyduj się. Wokół nas uczucie i zapomnę. Tylko tak bardzo chcę. Każdy dzień to sen, którego pragnę. Oddam tobie, co tylko mam. Wiesz, gdy będę blisko.